Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
W Mateuszowej relacji z dnia zmartwychwstania czytamy: Podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. Nad takim zdaniem łatwo jest przelecieć wzrokiem albo pozwolić, by wpadło jednym uchem, a wypadło drugim. Potraktować je jako zwykły łącznik między ważniejszymi fragmentami. A tymczasem ono samo jest bezcenne. Kobiety przybliżyły się do niego, a więc widziały go wyraźnie. Objęły jego nogi. Dotyk potwierdził to, czego nie ogarniał rozum. Wreszcie oddały mu pokłon, rozpoznając w nim swojego umęczonego i ukrzyżowanego nauczyciela. Ewangelie Zmartwychwstania potwierdzają raz za razem to, co wypowiadamy, wyznając naszą wiarę. On umarł i zmartwychwstał. Oto pełnia dobrej nowiny.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.